Mi się wydaje, wysunąłbym taką tezę, oczywiście będziemy ją mogli zweryfikować po czasie, ale że tutaj GKS za bardzo, nie chcę powiedzieć jeszcze, bo jesteśmy na etapie szóstej kolejki, popłynął, ale troszkę za bardzo została tutaj nadwyrężona ta kwestia rynku wewnętrznego. Tutaj tak naprawdę przed przyjściem Bosza wszystkie te transfery były w obrębie właśnie Ligi Polskiej. Większość tych zawodników, która została sprowadzona, to byli piłkarze, którzy po prostu w tej ekstraklasie swojego miejsca nie zagrzali, choćby Rosołek, który po jednym sezonie bodajże odszedł z Piasta i tutaj za bardzo wiara została tutaj położona w to, że Rafał Góra, który świetnie potrafi z zawodnikami współpracować, świetnie potrafi ich budować, odbudowywać momentami, że on tak naprawdę będzie w stanie uczynić coś takiego, że Rosołek zacznie być kluczowym zawodnikiem, zacznie strzelać bramki powiedzmy jak Sebastian Bergier, będzie Buksa, który zacznie naciskać po nieudanym sezonie w Górniku, zacznie być takim naprawdę bramkostrzelnym zmiennikiem, a gdzieś tam jeszcze w środku pola będą to wszystko wspierać właśnie Łukasiak,